Witajcie moi kochani w dość nietypowym odcinku, albo w sumie takim samym jak przez ostatnie parę dni, czyli będziemy dzisiaj bili sobie po raz kolejny smoka tutaj naszego. Co jest, o, przymknę tylko sobie drzwi, co jest nietypowe, to to, co widzicie właśnie w tytule filmiku, raz, że moje urodziny, a dwa, że coś na temat jakiegoś Instagrama, co możecie tutaj zobaczyć w dolnym rogu. No ale pierwsza sprawa to oczywiście to, że mamy kolejny dzień naszego bicia smoka. Mamy już 22 stycznia, zostały nam dokładnie 3 dni bicia, czyli sobota, niedziela, poniedziałek i 26. No włącz się. 26, moi kochani, to jest wtorek i to jest w dzień, w którym już nie da się bić smoka. Znaczy się, no jeżeli ubiliśmy go 25 o godzinie 17, no to już 26 go nie ubijemy, ale na przykład jeżeli biliśmy go 25 gdzieś o 3 w nocy, to chyba 26 o godzinie 2 w nocy będziemy go chyba mogli ubić, czy coś takiego, no nieważne. Tak czy tak, chyba 25 to jest ostatni dzień, kiedy możemy bić naszego smoka i zdobywać przedmioty, takie jak na przykład dzisiejszy kupon na los świąteczny 2. Mam już takie super i jeden za jedną smoczą łzę i ten za dwie smocze łzy, także mam tego trochę dużo. Przenosimy się na kolejną postać. Także dzień jak co dzień. Druga sprawa to właśnie są moje urodziny, kochani, które obchodzę właśnie dzisiejszego dnia. Stąd tylko na rano tutaj ponagrywałem, co się dało, znaczy się może nie rano, rano to wszystko tylko przygotowałem. <coughs> Boże, nie wiem co się w ogóle, coś mi się chyba zaczął zacinać ten mikrofon. Rano tylko to teraz trochę jeszcze przygotowałem, bo właśnie coś się zaczęło dziać w ogóle, nie wiem czy to chyba wina komputera, już jest za stary, no ale mniejsza o to. Filmik nagrywałem wczoraj, a dzisiaj rano jeszcze się z nim bawiłem, chociażby z głosem podkładanym, a w tej chwili właśnie jestem, na pewno będę, jak już będziecie oglądać ten filmik, będę w trakcie świętowania właśnie swoich urodzin. To już nie mam co się tutaj jakoś, nie wiem co, no, czuć jakieś... O, co to jest? O, heroiczna runa. 750 smoczych run. To chyba dobrze. Nie mam co się bać mówić, ile już mam lat, no bo to już nie jest jakieś gimbusiarskie 13, 14, 15, tylko w tym roku już mam 19 urodziny, co oczywiście jest do potwierdzenia, ponieważ będziecie mogli to wszystko zobaczyć właśnie na tym Instagramie, ale to za chwilę będzie.
Także urodziny mam. No nic poza tym szczególnego w tym dniu nie widzę. Jakoś mnie to za bardzo nie, po prostu nie czuję się jakoś super. Dzień jak co dzień, do tego jeszcze jadę właśnie do Wrocławia zaraz, do mojej siostry, także zwykły dzień. Jakoś próbowałem tego zbytnio nie rozgłaśniać i w sumie mi się udało, bo nie idę do szkoły, także <laughs> już mam jeden plus, że nikt mi nie będzie chciał życzeń składać, także jest dobrze. Bijemy kolejnego Asurana na kolejnym świecie i sprawdzamy, co tym razem. Znowu mamy kupon na los świąteczny numer 2, czyli tutaj już mamy znowu pakiet kupon los pierwszy, los drugi, także jest coraz lepiej. Przenosimy się na kolejny świat, to będzie chyba teraz Tarhuna. I tutaj znowu mamy naszego smoka. Także jeżeli ktoś już składa mi jakieś życzenia, to od razu, albo ma zamiar mi złożyć życzenia, za co się nie obrażę i będzie mi nawet w sumie chyba miło, to od razu dziękuję, bo wydaje mi się, że w ciągu dnia nie będę odpisywał na komentarze. Także od razu Wam dziękuję za jakiekolwiek komentarze właśnie w związku z tym. A trzecia sprawa, no to wiecie jak to jest, kurde, jakieś, nie wiem, kombinowanie z tymi jakimiś, no nie wiem, dużo osób, jakieś urodzinowe konkursy, pierdu, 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 czy tam jakieś rozdawanie złota, czy coś. No ja teraz przysięgam Wam, że nie mam na to w ogóle czasu, ale postanowiłem założyć sobie właśnie to, co tutaj widzicie, czyli niejakiego Instagrama. Jest to mój prywatny Instagram, którego założyłem właśnie wczoraj wieczorem. Kiedyś był pomysł, właśnie miałem Instagrama tutaj mojego profilu i zalogowałem się na tego Instagrama, udało mi się to zrobić. Tutaj jakaś słaba nagroda, udało mi się to zrobić, więc wykorzystałem to, zmieniłem nazwę, pousuwałem zdjęcia i zostawiłem mojego nowego, świeżego Instagrama dokładnie z jednym zdjęciem. I dzisiaj miejmy nadzieję, że któryś z Was, którzy w ogóle wiedzą, co to jest Instagram, mają tego Instagrama czy coś, to możecie mnie oczywiście tutaj polubić, czy tam coś zrobić. Czekajcie, na Instagramie się... No, możecie mnie dodać? Nie, czekajcie, stop, pomyślę. Możecie mnie dodać do obserwowania? Czy coś takiego? Chyba tak. Ogólnie to możecie, czekaj, to są followersi, czy... Dobra, nieważne. Tak czy tak, macie podaną nazwę, to chyba sami wiecie, co macie z tą nazwą zrobić i tyle mi wystarcza. Właśnie na tym, to jest mój dosłownie prywatny Instagram, nie będzie tutaj nic związanego z Margonem. To będzie po prostu taki, mam nadzieję, że też dużo moich znajomych tego Instagrama nie będzie widziało, bo też jakoś mnie nie korci, żeby to było dla was, żebyście w ogóle widzieli, co ja robię, poza tym, że gram i nagrywam. A tutaj a propos nagrywania, kupon na samorodki mi siadł na 10 sztuk, także jest coraz lepiej.
Przenosimy się teraz tutaj jeszcze na chwilę. Także będą tam moje normalne, zwykłe, najzwyklejsze zdjęcia. Jedyne co, to oczywiście nie udostępniam tam jeszcze mojego <laughs> imienia i nazwiska, co udało mi się chyba zrobić, bo zauważyłem, że nie mam nic tam wpisanego, mam tylko nazwę. I póki ktoś mnie nie wyda czy coś, no to nikt się nie dowie, bo naprawdę nie zależy mi na tym, żeby ktoś mnie zapraszał, nieznajomy i w ogóle, chyba że jakieś ładne dziewczyny, no to dziewczyny oczywiście jak mi coś napiszecie gdzieś prywatnie czy coś, to ja was wszystkie dodam, to nie ma problemu, ale wiecie jak to jest po prostu, no nie chcę, żeby kurde, nie wiem, rzuciło się jakieś dziesięciorgo osób i mi nagle zaczęło komentować zdjęcia a propos Margonem, bo to będzie troszeczkę dziwnie wyglądało po prostu. Stąd staram się jakokolwiek ukryć. No ale już mniejsza o to. No i tam oczywiście zobaczycie, czym wasz Kfighter się wozi, bo jak wiecie, mam samochód i właśnie moje jedno z pierwszych zdjęć, które chcę dodać, to właśnie będzie zdjęcie mojego prywatnego samochodu. I to mogę być szczery, że pewnie będzie dużo zdjęć tego samochodu, no ale co mam zrobić, skoro to jest mój samochód i muszę się nim jakoś nacieszyć. Także zapraszam Was, na pewno nie pożałujecie na tym, że zaprosicie, nie czekaj, co tam się robi? Nie pożałujecie tego, że zaprosicie, wyślecie mi zaproszenie, prośbę o to, żebyście mogli mnie coś tam, bo ja mam tam ustawienia prywatne, bo też nie chcę, żeby ktokolwiek to widział poza osobami, które chcą. Także śmiało róbcie to, ja jutro na pewno te zaproszenia będę przyjmował, to tyle jeszcze będę robił, jak mi będą przychodziły powiadomienia we Wrocławiu, to na pewno na bieżąco będę to robił. Także zapraszam Was właśnie do tego. Zostały mi ostatnie dwa światy, to teraz je szybko, Boże, ostatnie dwie postacie. I na 60. magu zdobyłem dzisiaj znowu, o, trzeci kupon i trzeci pakiet kuponu numer 1 i kuponu numer 2, także naprawdę chyba dzisiaj mam dobry dzień urodzinowy, bo w sumie dużo tych kuponów. A co oznacza, że dużo kuponów? Oznacza to, że 25 będę nagrywał dosyć duże losowanie, wzięte w sumie za darmo, bo tych kuponów mam tak na dobrą sprawę 2, 4, 6, 7, chyba z 8. Także na pewno będzie co nagrywać, o to się nie musicie martwić, więc taki będzie może jeszcze prezent pourodzinowy, że nagram loterię, nie musząc wydawać na nią pieniędzy, chociaż mogę jeszcze zawsze kupić trochę za moje 300 łusek, może za to jakiegoś rosa kupię, bo oczywiście te łuski, które tutaj są, to też je wygrałem, na tym, też je oczywiście wygrałem na tym całym biciu smoka. Właśnie mi przyszło na powiadomienie, mi przyszło na Instagrama, że ktoś polubił moje zdjęcie. No bo ten Instagram, jak wam przed chwilą mówiłem, to był stary Instagram Kfightera i on tam miał ponad tam chyba z 20 tych followersów czy czegoś tam. I jeszcze miałem chyba z 30 właśnie 5 tych próśb o to, żebym kogoś dodał, więc szybko to zrobiłem, dodałem pierwsze zdjęcie, no i oczywiście chyba się zrobił szał, bo już mam dwa lajki, czy dwa serduszka, czy jak to się tam nazywa na Instagramie, także Cieszę się bardzo. O i patrzcie, no mówię wam, ale dzisiaj jest dzień. Mam trzecią albo czwartą postać, gdzie mam kupon na lot świąteczny 1 i 2. Także naprawdę losowanie będzie dość duże. I to tyle, co na właśnie moje urodzinowe tutaj odcinek, mój urodzinowy odcinek. Ja uciekam. Dzisiaj cały dzień mnie nie będzie, więc raczej nie będę komentował, chyba że wieczorem gdzieś na laptopie siostry się ogarnę. A póki co to do zobaczenia, moi kochani. Jeszcze raz dziękuję wszystkim tym, którzy mają zamiar złożyć mi jakiekolwiek życzenia właśnie tutaj na YouTubie. Także do zobaczenia.